Teraz jest najszybszy wyścig na kanale, zobaczymy, czy zostawisz łapkę do góry, zanim zniszczę to oto drewienko. trzy, dwa, jeden, klikajcie, bo nie ma czasu i drewienko zniszczone. Widzowie, ja trafiłem w jakieś dziwne miejsce, szedłem sobie, szedłem i znalazłem coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest, ale widziałem, co jest tutaj, a właściwie kto jest tutaj. Spójrzcie tylko na to. Tu ktoś jest i leży. Zobaczcie. To jest prawdopodobnie Wojan z Wojanowic. I tak się zastanawiam, czy haker mógł coś, taki, mógł coś takiego przeskrobać, bo ogólnie z tego co wiem i z tego co mi niektórzy też pisali, Wojan jest właśnie w świecie hakera. Czy to by oznaczało, że ja też jestem w świecie hakera teraz? Nie wiem, naprawdę nie mam jak to traktować, ale wydaje mi się, że świat hakera chyba wygląda inaczej. Yy, w każdym bądź razie wiem jedno. Słyszałem, znaczy to jest taki ogólnie dziwny i porąbany świat. Czajcie, że ja tu miałem takie głosy, jakby ktoś starał mi przemówić się po prostu do głowy. I ja po prostu dostałem informację, że mam lucky bloki, muszę je przejść i w którymś, z, w, w jednym miejscu tutaj będzie skrzynka z antidotum. I ja postanowiłem, że muszę uratować Wojana, bo na ten moment Wojan po prostu jakby, no nie chcę mówić tego słowa, ale Wojan nie żyje, no wiecie, nie ma go. Dlatego trzeba go ratować. Oglądajcie odcinek do samego końca, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał. Tu macie czerwony przycisk od subskrypcji. Koniecznie subskrybujcie, wciśnijcie ten czerwony przycisk tam na dole. Drodzy widzowie, wbijamy dwieście tysięcy subów. Chciałbym to wbić jeszcze do końca roku. Nie było mnie na YouTubie około cztery pięć miesięcy, no masakra, ale teraz wracamy odcinkiem nam każdego dnia. Dobra, ja bym chciał jak najszybciej uratować Wojana, widzowie, więc trzymajcie kciuki, zaczynamy. Tor jakiś tam lucky bloków. Zobaczymy, co się będzie działo. Yy, o, dostałem emerald, szmaragd i w sumie takie pozytywna energia spadła. A może Wojan już wstał przez tak taka pozy- nie, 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 dobra, o czym ja marzę. Lecimy dalej. Uwaga, co teraz mamy? Ty, co to jest? Płyta muzyczna! O kurde, może jakieś dźwięki będą. Może tu jakaś informacja o hakerze. Czekajcie. E, du, b, b, gówno, prawda? Tu, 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 tu też gówno prawda tam, nie będę słuchał, to jest nic pożytecznego nie ma, dlatego lecimy dalej. Trzeba uważać, bo z tego co wiem, są też niebezpieczne lucky bloki i będziemy... Ojejku, dobra, oglądajcie po prostu sami, co dostałem. Zgniłe mięso. Zgniłe mięso, a co ja jest? Nie będę takich rzeczy jadł, fuj. Dobrze, kolejny lucky block. Siodło! No i kurczę, druga pozytywna rzecz, podoba mi się to, dobrze. Lecimy jeszcze dalej. Siano, snop siana znaczy się, sorry. To możemy przerobić na pszenicę, a na pszenicę, przepraszam, a pszenicę możemy przerobić na chlebek, prawda? Dobrze mówię? Ej, co? Nie, jestem jakiś głupiutki albo o co chodzi? Tak i tak? Jak to się robiło? Albo tak? Nie wiem, jaki jest ten głąb, zapomniałem, jak się chleb robi. Dobra, tru... A, bo to się robi w, w craft, crafting y, tablet, no dokładnie. Przejdziemy jeszcze dalej. O, slajmy! Ty, slajmy to fajna rzecz, zawsze lubiłem sobie na tym skakać. Taka trochę trampolina, prawda? W prawdziwym życiu. Dobra, Aurox, o czym ty opowiadasz? Ty masz za zadanie uratować Wojana, a nie tutaj y, skakać sobie na trampolinie. Nie!
Uciekamy, uciekamy. O, właśnie o tym mówiłem. No, jedna z prób rozwalenia mnie. Na całe szczęście mam miejsce odrodzenia w tym miejscu. Aha, miejsce odrodzenia w tym miejscu. O kurde, co jest grane, ty? I ocie... No, mrówka mi zaczęła po ręce chodzić. O kysz ty! Jedna. Dobra, czekajcie, uwaga, czy mi się uda tutaj skoczyć? I... Nie, no nie skoczyłem, ale dobra, za to dostałem kilka bloków szlamu, przez co mogę bardzo, ale to bardzo szybko wrócić. Ej, no zobaczcie, to jest jakaś normalnie akcja zaplanowana na mnie, żeby mi się coś stało. Swoją drogą fajne w Minecrafcie jest to, że można sobie wchodzić po drabince i normalnie jeść. No to, to jest coś niesamowitego. Dobrze, tutaj raczej już więcej nie powinno być takich rzeczy, tak mi się wydaje. Yy, T N T, mam nadzieję, że to już wyczerpałem limit T N T. Więcej tego już nie zobaczymy. Okej, kolejne. Łopata, super, diamentowa, najlepsza, widzowie. Kwiaty, ile kwiatów, ojejku, kogo, komu ja mógłbym to dać, no... Jeszcze się nie napotkała w moim życiu taka, <laughs> której mógłbym podarować. Nie, no dobrze, lecimy dalej, okej. Mieczyk mamy, co to jest? Lucky Sword, kiedy w głównej ręce... A, jeden, trzy, on ma zero, czyli jeśli w kogoś bym uderzył, to temu komuś albo może się stać coś dobrego, albo coś złego. Takie wiecie, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Okej, co tu mamy znowu? To samo, ja tego nie chcę. A kysz mi z tym. Dobrze, kolejny. Ile sztabek złota! Zostawimy sobie, zostawimy, zostawimy jak najbardziej. Dobrze, ale ja bym chciał w końcu znaleźć skrzyneczkę, dzięki której będę, w której będzie antidotum i uratuję Wojana, widzowie. A może to jest antidotum, dzięki któremu Wojan wstanie i pojawi się portal i on pójdzie na Wojanowice, wróci do siebie na Wojanowice razem z... O, Hero Villager. Razem z Kati, Nubkiem, Palionem i bez hakera, prawda? Bez hakera. W ogóle kto mnie słyszy? Jeśli mnie teraz słyszysz, napisz w komentarzu, zaspamuj, czy ty jesteś team Wojan, czy team hacker. Ja jestem oczywiście team Wojtek. Wojtek Tojtek, osiem, a drugi Hero Villager. Za szesnaście, za szesnaście diamentów daje, o, bardzo dobrą, ten, nie klatek, bardzo dobrą głowę. Ale nie skorzystam, bo nie mam diamentów. Widzowie, patrzcie, co dostałem. Potkę Lucky Bloków, z Lucky Bloków i mogę mieć potkę ze szczęściem albo z nieszczęściem. To nieszczęście... Ojejku, myślałem, że ten... To nieszczęście na razie sobie zostawimy, ale szczęście jak najbardziej sobie wezmę. Plus sto, uwaga, co się stanie? O, konia zrespiłem! Jaki fajny, przytulny, ale nie mam teraz czasu, bo szukam przecież antidotum dla Wojana, prawda? Prawda. O, znalazłem skrzynię endu, super, to odłożę tą pszenicę. E, minus sto to sobie też odłożę. Zgniłe mięso, a kysz, nie chcę tego. Lecimy do... Nie, nie, nie! O, przetrwałem! Ale ze mnie cwana bestia, widzowie, to była pułapka. Pułapka zaplanowana na mnie od samego początku. Ja, yeah, musiałem spojrzeć, zostałem zamknięty w takich kratach nadzwyczaj, no w kratach nadzwyczaj, po prostu w kratach, przez co y, nie mogłem się ruszyć, zbytnio mogłem się ruszyć, ale nie za daleko, mój ruch był ograniczony, no i później y, Zleciało mi na głowę kowadło, ale zdążyłem je zablokować. <laughs> Dobra, szybciej niż to, no dalej. Może ja muszę po prostu rzucić sobie tę lepszą potkę i wtedy to się zniszczy. Naprawdę to się tak długo niszczy? Dobra, rzucamy, może coś lepszego dostaniemy. Halo, jest kill off? Jest ki... Olek spamami. Ja cię kręcę, gościu. E, nie no, koniu, uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ej, czy ja naprawdę przez konia nie mogę bić teraz? O co to chodzi? Może zniszczę to tym szybciej? O, nie zniszczę szybciej, no. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Jak długo to będę niszczył? Koniu, no sunaj du... <laughs> Suń dupsko, gościu. Ja tu muszę dalej iść. Jejku, widzowie, ja przepraszam. Da, dobra, dobra, na montażu po prostu zrobimy przyspieszenie i albo to utnę ten kawałek. Szybko! Trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że już to się zniszczy. No idźżeż w cholerę. Halo, raz. O, w końcu dało się. Dobra, koniec z tymi pułapkami. Mamy... Co ja dostałem? Ty, gdzie to jest? Smocze jajo. What the... Co? Smocze jajo? Czy z tego się wykluje smok? <laughs> Eee, zniknęło, jak uderzyłem. <laughs> Dobra. O, kicajki, jaki fajny, siemka, ale ty masz oczy słodziutkie, ty też jak się patrzysz, a wy spaliście na drzewo. A dobra, to nie jest za wysoko. Ej, tam jest to smocze jajo, co się stało? To nie jest za wysoka wysokość, więc sobie dacie radę. Za wysoka wysokość. Cóż to za język. Yy, tutaj to w większości wyrzucamy. No kicajku, cichutko, wszystko będzie dobrze. Okej, mamy coś takiego. O! O, ja wiem, co to jest. Wrzucamy te... Ja klikam, wy klikacie łapkę w górę, a ja wrzucam coina do y, wodospadu. trzy, dwa, jeden, i poszło! No, to był nieszczęśliwy coin. Bardzo nieszczęśliwy. I przez to kotecki zniknęły. Nie, <laughs> ale ze mnie dlań. Dobra, idziemy dalej. Okej, co tu mamy? O, zbroję końska, to nie potrzebuję zbytnio. Ja chcę w końcu antidotum. O, diamentowy napierśnik, ty, no w końcu dostałem coś fajnego. A butów nie mam niestety. Ale lipa. O, cio to za bloki. E, kisz mi stąd. Nie potrzebuję, nie potrzebuję cię w składzie, nie potrzebuję cię. Latar... Ej, latarnię morską zos- mogłem zostawić, żeby sobie zapalić. O, Lucky Sword. Ty, to jest to zero. Sprawdzimy właśnie, bo tu kogoś mam. Przepraszam, Kicajku, jesteś jedyną, na kim mogę... Aha. O kurde, to to było złe. Nie powinienem tak robić, ale trudno. Co to jest? Jejku! Ja cię kręcę, co to było w ogóle? Opotka jakaś, na co? <gasps> Jaka kozacka Hero Point! Widzę, Hero Point, Ponton, Ponton, no Ponton, niech będzie. Patrzcie, co to daje! Odporność na ogień, szybkość, siła, natychmiastowe leczenie, zwiększony skok. Ja totalnym kozakiem będę. Wypiję albo... Ty! A, oła, co to jest? Dobra, musimy to pić, musimy to pić, musimy to pić! Wypiłem. Jejku, slajmy się pojawiły. O, kysz stąd!
Nienawidzę slime'ów, nie lubię was. Poszły! A dobra, zresztą mogę sobie uciec od was. <laughs> Uhu! Juhu. Dobrze, ja stąd uciekam, zabieram kiece i lecę. La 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 la. Kurde, no tak mi z tym źle, że nie mogę jeszcze woja Wojana uratować. Kiedy w końcu? No nie wiem, to będzie jakaś skrzyneczka albo co. Zaraz zobaczymy, widzowie, zaraz znajdziemy i będzie ratowanie. Ratowanie. A jak nie znajdę, to zrobię mu po prostu... Yy, B, nie, nie B H B C, chciałem powiedzieć. Pierwszą pomoc mu udzielę, o. Tak to się mówi. Ej, skoczę tu, skoczę, super, dobrze, idziemy dalej. Jestem ciekawy, ile mi tam jeszcze zostało w ogóle tych lucky bloków do przejścia. I kiedy my... O, dobra, nie, ja już nie wrzucam. Mam to gdzieś, bo jak znowu T N T poleci, to dupa tam nic nie zrobię. Halo, no co jest grane? Ej, no. Naprawdę, ja nie mogę wskoczyć przez skok. Czy to jest jakiś żart? O co tu chodzi, gościu? <laughs> Nie, no to... O, jeszcze się pogoda spier... Ojej. Burza, ja cię kręcę, no. Tu się coś złego dzieje, naprawdę. Ej, powinien dostać coś na kopanie, no. Bez przesady, że ja teraz będę musiał kopać tak powoli i powoli, powoli, powoli. A te slimy pode mną chodzą i mnie tylko denerwują, denerwują, denerwują. O, dobra, kolejny, co to? O, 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 o. Jejku, prawie spadłem. Kilof! W końcu! Kurczę, pieczarka, mamy kilofa, widzowie. E, Bobie! Poszedł stąd! Poszedł stąd! Nie chcemy tu cię! O, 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 ojejku, Bob, Bob! Ja takich bobów nie lubię, tylko boby budownicze zawsze oglądałem. Idź stąd! Kysz stąd! <laughs> Jaką, jaką ja mam moc! Koksa prawdziwego. Slajmy za mną? Nie, już myślę. <laughs> Co to? Dobra, uff, tam nic nie ma, całe szczęście, widzowie, ale się, że, że no, wystraszy, <laughs> wystraszyłem. Lucky, jak fajnie, zjemy sobie lepsze jabłuszka, o tak. <gasps> Tam coś jest! Ty! Patrzcie na to, tam są jakieś drzwi! Ale wolę, wolę tego nie skracać i nie przebiegać, skończymy to, jak już zaczęliśmy, to skończymy. O nie! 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 <laughs> O, gdzie spadłem? Co jest grane? O gościu, ja mam przerąbane teraz. Tu ja mam szczęśliwy mieczyk. Se... A co się stanie? Co jest? Ej, ja wo... Też mieliście wrażenie, że ja przed chwilą uderzyłem moją strzałą, była wi... wiadro wody? Było moim, moją strzałą? <laughs> Co to było w ogóle? Jocie gościu, ale to było takie niesamowite, aż naprawdę nie spodziewałem się. Strzeliłem normalnie butelką wody. No. <laughs> Wiadrem wody, sorry. A nie, teraz już normalna strzała leci. W każdym bądź razie fajne to było, fajne. Ty, pa villagera. O, ale strzał! To jest niesamowity. Nie, no kto mnie teraz słyszy? Napiszcie, czy według was do normalnego Minecrafta powinny zostać dodane, powinien zostać dodany taki właśnie łuk. Taki łuk, który ma w sobie tyle koks rzeczy, a my jeszcze nie, wykorzy- nie wykorzystaliśmy całości, kochani widzowie. Pa, trafię w tego pająka. Dalej, ku... Co?
Jakie... To jest niesamowite! Ej, widzieliście to? Schody się zrobiły przez to. What the... Co to było w ogóle? Ty, mieczykiem rzuciłem, a teraz potkami. Ej, to jest naprawdę niesamowite. Pierwszy raz wi... O, prawie spadłem, dobra. Pierwszy raz wi... Kurde. No, to było nieciekawe akurat. Dobra, widzowie, patrzcie, ja już tyle nie będę biegał. Ja po prostu teraz najzwyczajniej w świecie wykorzystam sobie zdolność mieczyka. O tak, i tu wchodzimy. O, super. Oj, prawie spadłem. Dobra, jesteśmy. Cyk, cyk, cyk. No i elegancko, wróciliśmy. Dobrze, idziemy to kończyć, bo jestem ciekawy, co to za e, mikstura antidotum i co, coś z Wojanem tam będzie. Dwa, nie chcę tych. Ała! Wyleciałem w powietrze. Było to bardzo nieciekawe, nie chciałem tego zrobić. Kurczę pieczarka, kiedy ta walona pogoda się ogarnia? Mam już jej dosyć, mam ją dosyć, proszę, proszę. Niech się jakieś słońce zrobi, no przecież to już nie da się tego wytrzymać. Nie da się wytrzymać, pogoda, ogarnij się, halo. No mówię tam, halo góra, słyszy mnie ktoś z góry? Mówię do góry, pogoda, ogarnij się. Rozkazuję ci się ogarnąć. O, łuk znowu kozacki. O, ej, e, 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 gościu, ty se uważaj. Co ty jesteś... Co? Jak to tak padłem przez takiego królika? Przecież to jest aż, aż niemożliwe. Co to było? Dlaczego taki królik nadzwyczajny w świecie mnie pokonał? No, to, znaczy nie, znaczy nie nadzwyczajny chyba chciałem powiedzieć. No to, to jakieś zwykłe zwierzę, królik, no co to było? Nie wiem, nie, to jakieś porąbane. Kurczę, no że takie coś mnie pokonuje, a on tu jest nadal. Ja cię gościu, no już na mnie idzie. No poszedł mi stąd, ty go... Nie lubię cię. O, padł, fajnie. Mój lucky mieczyk zadziałał. E, to mi się podoba, cyk, cyk. Dobra, kolejne te. Jaki mieczyk, ty, pa. Pogromca nieumarłych, piątka, sup... Ej, co jest? Zlagowało. Oho, oho, aż mi zlagowało. Baby Aureox. Ale fajny ziomek jesteś, siemano, byku, zostawiam cię, żyj sobie, dorośnij. Będziesz moim koksem, ziomkiem, koks ziomek. Ile potek, o tak, o tak. Przyspieszamy tempo, drodzy widzowie. Przyspieszamy. La, la, la. <gasps> O, jaki jestem bogaty teraz. Oh my gosh, oh my gosh. Nie, no ta pogoda niech się ogarnie, proszę, no proszę. Szczęśliwa świnia, siema pinia, świnia. Baby Aurox kolejny, super. Ale nadałem teraz tempo, widzowie. Ja nadałem takie tempo, że wam mówię. Ale... O, siema. <laughs> Fajne to było, dobre. Nie! Nie chcę tu wlatywać. Nie, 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 nie. Pararararara, utopię się, utopię się. Czy ja mam jakiś kill off? No, jestem w dupie. <laughs> Jestem w dupie, niestety, ale padnę. Bardzo mi przykro, ale tym, w tym, no padnę po prostu, padnę, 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 padnę. Tak już musiało być nadzwyczajniej w świecie. Tak musiało być, że padłem. Olipka, Olipka.
Zaraz będzie aureoks utonął, o, dokładnie. Gracz aureoks utonął. O, ale wiecie co? Powiem wam, że chcę uratować Wojana, ale denerwuje mnie to, że jak za każdym razem padnę, to sam, to muszę po prostu, cofa mnie do tego jednego miejsca. Czemu tu nie może być jakichś spawn pointów, checkpointów? No, chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Jacyś na pewno są tu gracze Minecraft, którzy to ogarniają. Ogarniają w stu procentach. Dobra, lecimy, lecimy i zaraz to ogarniemy na spokojnie, dokończymy. Czy tam będzie mikstura antidotum do Wojana? Tak mnie to zastanawia. O, tutaj mamy coś takiego, dobra, zabieram sobie. Ciekawe, co też robi Lucky Świnia, y, może coś daje, tego nie wiemy, okej. Cyk, cyk, nawet tego tutaj nie zbieram. Najzwyczajniej w świecie sobie przecho-, a nie, muszę to pozbierać. Muszę to pozbierać, żeby sobie podbudować. Przez to zrobimy sobie drogę, widzowie, bo tutaj no nie przejdę przez ten obsydian. Kilof chyba nie jest na tyle mocny, żeby, wiecie, mógł sobie pozwolić na to, by tak przejść, okej. Cyk, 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 dobra, schodzimy, cyk, cyk, cyk. Dobra, jest elegancko. Ojejku, ja już się bałem, że tu jakieś T N T wyleci, ale na całe szczęście jest okej. Głowa creepera nawet poleciała. Proszę, ostatni lucky block. Jest! Udało nam się. Czyścimy cały magazyn, cały ekwipunek. Ja chcę mieć w swoim ekwipunku tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie jedniutką rzecz. Ej! Ale czy ja przejdę? O kurczę. Dobra, najwyżej... Ty nie przejdę, jak nie przejdę, ale jestem debin. Debinu. <laughs> Skrzynia antidotum Wojana, jest, to jest to! Widzowie, jest to, to jest to. Ej, ktoś tu zrobił, nie dał przejścia z drugiej strony, ale dobra, ja se sam zrobię to przejście. Ja se zrobię sam. Lama is my living room. Tu, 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 tu. <laughs> Nara, idziemy. Nara, nara. Ja mówię nara teraz dla, yy, lam, ten, dla la, lamów, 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 lamów. Kurczę, czy to zadziała? Czy przez to, dzięki temu Wojan wstanie? Kurde, ta pogoda to mnie tak denerwuje. Ja wam przysięgam, że nienawidzę po prostu deszczu, nienawidzę, jak jeszcze grzmi. No po co to komu? Słoneczko jest eleganckie, słoneczko jest dla koksów prawdziwych, czyli dla moich widzów i dla mnie też. O tak. O tak, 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 tak. Dobra, wracamy, wracamy, wracamy. Będziemy próbowali. A w to, to w ogóle czekajcie, gdzie to mam? A tu, antidotum Wojana. Brak efektów, czyli to jakby nie robi. Nie wiem w sumie. Yy, dziwne, ale cóż, wypróbujmy i zaraz sprawdzimy, jak to... Eee! Dobra, prawie spadłem, ale głupiec ze mnie. Pierwsze co, to może jakkolwiek to rozbu-, to zniszczmy, dobra, i uwaga, trzy, dwa, jeden. Działa! O kurde!
Uratowałem! Wstał! Ożył! Wojan, Wojan, Wo... Co jest, widzowie, udało się! Jakiś szczęśliwy! Kurde, stary, trzymaj aż z tej okazji jeszcze coś takiego. I stój razem ze mną, patrz, co robimy. Imprezka, byku, same najlepsze rzeczy. Mamy mnu... <laughs> Aż mi zniknąłeś, bo dostałeś ten efekt co ja. Ale w każdym bądź razie udało się, uratowaliśmy Wojana, a było tak nieciekawie. Widzowie, to będzie na tyle, ja się z wami żegnam, dziękuję za ten odcinek, subskrybujcie koniecznie kanał, zostawcie łapę do góry, jutro będzie następny, więc oglądajcie, warto być na bieżąco, trzymajcie się, do zobaczenia, miłego dnia, hej, puu!